Stara babina na wsi miała jedną krowę.
No.
Pomyślała,
Najwyższy czas, żeby krowa miała cielaka.
więc zamówiła inseminatora, czyli kogoś do sztucznego zapłodnienia. Przyszedł inseminator, obejrzał sobie krowę i powiedział do babci.
Proszę przynieść mi miednicę, dzbanek z ciepłą wodą, mydło i ręcznik.
Babina przyniosła wszystko. Nagle inseminator patrzy, a babina idzie z wieszakiem.
Po co, babciu, niesiesz ten wieszak?
Żeby miał se pan gdzie spodnie powiesić.
Sąsiedzie, właśnie dokupiłem sobie 10 hektarów pola.
Wiem, wiem. Wasz koń się powiesił za stodołą.
Wczesnym rankiem przychodzi do obory rolnik, mocno zmęczony po całonocnej libacji. Stawia wiaderko i zaczyna doić krowę. Po jakimś czasie krowa pyta.
Co, piło się wczoraj?
Troszkę się wypiło.
Boli główka dzisiaj, nieprawdaż?
Oj, jak boli.
Mówi rolnik.
No dobrze, to złap za cycuszki, to ja poskaczę.
Kuzyn z miasta odwiedza bardzo zaniedbane gospodarstwo rolne Antka.
Nic na tej ziemi, kuzynie, nie rośnie?
Ano nic.
Wzdycha Antek.
A jakby tak zasiać kukurydzę?
A, jakby zasiać, to by pewnie urosła.
Syn Ignaca wrócił z wojska i Ignac zaczyna szukać mu kandydatki na żonę. Poszedł do sąsiedniej wsi, a gdy wrócił, oznajmia synowi.
Znalazłem ci narzeczoną.
Ładna?
Jeszcze jak! Żebyś ty widział, jak szybko potrafi widłami słomę zrzucić z furmanki.
Do Antka przyjechała ekipa telewizyjna, żeby zapytać go, jak doszedł do tak wysokiej wydajności mleka od krowy.
Ja tam nic nie wiem.
Mówi Antek.
Krowami to się moja Jaguś zajmuje.
Zawołajcie ją, gospodarzu, zrobimy z nią małe interwiu.
Jagna, chodź tu.
Czego?
Panowie Stevie chcą ci zrobić interwiu.
Co to takiego?
Nie wiem, ale lepiej się podmyj. Jagusia, Jagusia!
Krzyczy gospodarz.
Dałaś krowom?
Nie, oborowemu.
Jedzie zamożny gościu autem i zauważa, że stary wóz z sianem leży w rowie. Wysiada i widzi płaczącego dzieciaka. Pyta.
Co ci się stało?
On.
Jechałem i... No wóz się przewrócił i wpadł do rowu. Ojciec mnie zabije.
Po czym nadal płacze. Facet.
Nie płacz, pomogę ci wyciągnąć wóz i ojciec cię nie ukarze.
Dzieciak płacząc jeszcze bardziej.
Kiedy tatulek pod wozem leży.
Pewien farmer oprowadzał po swoim gospodarstwie potencjalnego nabywcę. Doszli do pasieki.
Czemu ta pasieka stoi tak blisko drogi? Przecież pszczoły mogą urządlić przechodniów.
Narzeka kupiec.
Te ule stoją tu od 10 lat i nigdy nic takiego się nie zdarzyło.
Odpowiada farmer. Po krótkiej dyskusji postanowili się założyć. Zainteresowany rozbierze się do naga i zostanie przywiązany do rosnącego w pobliżu pasieki drzewa na cały dzień. Jeżeli do wieczora urządli go pszczoła, dostanie farmę za darmo. W przeciwnym razie zapłaci podwójną cenę. Wieczorem farmer idzie odwiązać kupca i z daleka widzi, że facet jest blady i słania się na nogach.
Cholera, przegrałem chyba zakład.
Klnie pod nosem farmer, biegnąc do niego.
Co się stało? Gdzie ugryzła?
Pyta, rozcinając więzy.
Nigdzie nie ugryzła, to nie to.
Szepcze cicho potencjalny nabywca.
Ale czy to cholerne ciele nie ma matki?
Rolnik ze swoją świeżo poślubioną małżonką wracają z kościoła wozem ciągnionym przez kilka koni. Kiedy najstarszy z koni się potknął, rolnik powiedział.
Raz.
Kawałek dalej koń znów się potknął. Rolnik powiedział.
Dwa.
Po chwili koń potyka się po raz trzeci, tym razem rolnik nie mówi nic, sięga pod siedzenie i wyjmuje strzelbę i zabija konia. Widząc to, małżonka zaczęła wydzierać się na męża.
To było okropne, jak mogłeś to zrobić?
Rolnik na to.
Raz.
Jedzie chłop razem z babą wozem. Jadą tak, jadą i chłop patrzy. Wymija ich rowerzysta bez głowy. Chłop nic sobie z tego nie robi i jedzie dalej. Patrzy, a tutaj motorowerzysta bez głowy ich wymija. Chłop dalej olewa sytuację. Jadą dalej, patrzy, a tutaj motocyklista bez głowy. Jeden, drugi, trzeci. Na to chłop się odwraca do baby siedzącej na tyle i mówi:
Halina, podnieś kosę wyżej.
Mąż i żona jadą wiejską drogą do znajomych. Wjechali w błoto i samochód ugrzązł. Po kilku minutach bezowocnych prób wyciągnięcia go spostrzegli młodego rolnika z parą wołów. Rolnik zatrzymał się i zaoferował pomoc za 200 złotych. Mąż się zgodził i po chwili samochód mógł jechać dalej. Rolnik mówi do męża.
Wie pan, dzisiaj wyciągnąłem już 10 samochodów z tego błota.
Facet patrzy z niedowierzaniem na pole i pyta.
A kiedy ma pan czas, żeby zaorać pole? W nocy?
Nie.
Mówi młody rolnik.
W nocy leję wodę w dziury.
Rozmowa rolników.
Wiesz, Franek, zastanawia mnie, jak to zrobiłeś, że twoja teściowa tak chętnie uprawia wasze pole.
Po prostu przekonuję ją, że jest już na to za stara.
Facet z USA zwiedzał Polskę i się zgubił. Zobaczył rolnika pracującego na polu i zatrzymał się zapytać o wskazówki. Rolnik powiedział mu, jak dostać się do głównej drogi. Facet chciał trochę pogadać, więc pyta.
To pańska ziemia?
Ta.
Odpowiedział rolnik.
Duża jest?
No. Zaczyna się tam, gdzie płynie strumień przy drodze. Ciągnie się przez wzgórze, aż do tego miejsca, gdzie widać to wielkie drzewo. Sięga od tamtej stodoły do tej wielkiej sterty kamieni, tego płotu i biegnie aż do tej drogi.
To piękne miejsce. Ale opowiem panu o mojej ziemi w Stanach. Wsiadam do mojego samochodu na jednym końcu mojej farmy o wczesnym ranku. Jadę cały dzień i dopiero kiedy słońce zachodzi, docieram do końca mojej posiadłości. Co pan o tym myśli?
Rolnik myśli przez chwilę i mówi.
Też miałem kiedyś taki samochód.
Antek z sąsiadem postanowili zważyć świnie. Ponieważ nie mieli wagi ani odważników, na duży kamień położyli długą deskę. Na jedną stronę deski wprowadzili zwierzę, a na drugą zaczęli kłaść kamienie aż do uzyskania równowagi. Gdy im się to udało, Antek rzekł zadowolony.
W porządku, teraz tylko trzeba zgadnąć, ile ważą te kamienie. Jak masz na imię?
Joanna.
Jo Andrzej, tyż ze wsi.
Do sklepu na wsi wchodzi chłop i pyta.
Czy są gwoździe?
Nie ma.
A grabie?
Też nie ma.
A może wiadra?
Nie, nie ma.
To dlaczego nie zamkniecie sklepu?
Bo kłódek też nie ma.
Przychodzi murzyn do warzywniaka i pokazuje na banany.
Co to jest?
Pyta.
To są banany.
Odpowiada sprzedawca.
U nas to są takie banany.
Potem pokazuje na pomarańcze i tak samo pyta się. Sprzedawca odpowiada, a on na to, że u nas to są takie pomarańcze. Sprzedawca lekko wkurzony patrzy na murzyna, po czym znowu murzyn pyta się.
Co to jest?
I pokazuje na morele. Sprzedawca już mocno wkurzony odpowiada, a murzyn wyśmiewa go i pokazuje, że u niego są takie morele. Po czym pokazuje na arbuza i pyta się.
Co to jest?
A sprzedawca na to.
A to jest polski zielony groszek.
Kombajnista we wsi nie płacił podatków. Chłopi się zbuntowali i w wiejskiej świetlicy postanowili zrobić zebranie w celu omówienia paru kwestii. Szemrali przez parę godzin, w końcu kowal podnosi rękę. Sołtys udzielił mu głosu. Kowal wstał i mówi.
Przypierdzielę kombajniście.
Sołtys odpowiedział.
Wiesz, Kowalu, to nie jest dobry pomysł, bo wprawdzie kombajnista nie płaci podatków, ale mamy tylko jednego kombajnistę i jest on potrzebny.
Po paru godzinach obrad kowal znowu prosi o głos. Gdy sołtys mu go udzielił, kowal przedstawił kolejną propozycję.
Przypierdzielę spawaczowi. Mamy dwóch.
Spotyka się dwóch sąsiadów. Jeden mówi.
Czy ty wiesz, Franek, że moja świnia mówi po francusku?
Chyba jesteś pijany albo zwariowałeś.
Nie wierzysz? To założymy się.
Sąsiedzi poszli do chlewu do świni mówiącej po francusku. Jej właściciel pyta.
Kaśka, umiesz mówić po francusku?
Świnia nic. Wtedy chłop ją kopnął, a świnia.
Oui, oui, oui!